Witam wszystkich z tej strony gołęby, tam Kadembli. W śniegu napadało. Byłem dzisiaj w Garwolinie. No i jak to ja, nowe nabytki są. Pokażę dzisiaj na filmiku też, jakie młode już się uchowały. No i zaraz Wam pokażę, co się kupiło. Wam powiem mistrzostwo. Jakiego gołąbka za 5 zł kupiłem. O. bardzo ładny mógłby przypozować kiszony gdzieś był chyba winerka samczyka kupiłem takiego zwykłego grybunkę żeby mój był szczęśliwy stara Z którego na roku jest? Ile? Z pięć lat ma? Ile ona ma? O kurna, stara. Ciekawe czy leżna będzie. Raczej tak powinna być. Rusz się! Kija tam zwalię. Nie wiem, jak tu iść. armię. Będę skakać. tam. Na... O, armia. Rekiny. Bardzo ładne gołąbki. Zaraz w klatce ich nagram. Pauzę. Dobra, zabrażam sobie samiczkę. No, ona taka trochę wyblakła, ma taki kolor żółtawy, ale powiem Wam, moc na targach nie ma takiego gołębi, ciężko to znaleźć. Cieszyło, tak wziąłem, o, takie coś ma żółte. Takie żółte wyblakło niby. Nie no, mi się podoba, ale no ładna, zgrabna, taka, taka zgrabna bym powiedział. byś się co? Rzucę jej samczyka. Samczyk ma mocniejszy kolor. Może to dobrze zrobi. No już się za nią wiesz. A wpuszczę ich do klatki, oni ją zaraz zaparzą. Nie daj żyć. Czekajcie, idę ich na chwilę, wpuszczę do klatki, zobaczymy. Jaki wesoły zaraz zapaży. No, no już wkłada idzie. No, i tu jest ten ciemny. No, żywy jest. Zobaczymy, co pokaże. Któregoś z go puści. On ma tutaj taką kropeczkę małą, ale to nic. Moim zdaniem było warte tych pieniędzy. Ale jak będzie rwany, to ja znam gościa, bo co jest. Po prostu się skurczy na niego. Nie no. Nie, nie powinien być zirwany, ale jak będzie, to coś się zrobi na pewno. Pieniądze odda albo coś. Bo, jak on będzie pstry. No, grybuna już się paszą. Jak on będzie pstry, to będzie lipa. Dobra, łapie winerek. Winerek jak będzie samice... Znaczy, to jest samiec. Ja widziałem w klucie, że on pogruchuje, ale jakie je by jednak się okazała samica. To też pana znam. Tu się wymienimy, bo właśnie jak dostałem tego szaryka, to właśnie taka historia. Dostałem go w zwoleniu i okazało się dzisiaj, że to pan z zdęplina mi dał tego szaryka. Dzisiaj się to okazało, bo dzisiaj łażę tak po targu i mnie jakiś pan zaczepił, czy lata szaryk. No i się okazało, że to od niego dostałem szaryka i kiedyś też mi dawał chyba jakieś ciemne grochowe z tego co pamiętam co kiedyś na puszczanie brałem to on mi dał też jakiegoś no, ciemnego albo nawet dwa i sobie teraz tak skojarzyłem, że to jednak jest ten pan i to właśnie był jego kolega także także nie wiem nie, no, winerek jest samic, ale mówię, w razie czego to? No. Grybuny już się parzą, zarobę do się no Dobra, daję pauze. Słuchajcie, słuchajcie. Bardzo fajne parka, będzie, to jest moja samica. króciutko no, króciutka jest, strasznie spalysienkie. Samczyk mniejszy od niej jest teraz. Bardzo fajne fraszki będą. No grybun się dalej stara. Ale chyba za zimno jest naparowanie, więc wpuszczę ich na Wojlerę, bo one raczej mi się tak nie sparują. Chociaż niech siedzą może Nie no nie wiem Dobra Wpuszczę ich może Do Wojlery na razie Dobra już jestem U moich asiorów Tu mam jajeczka Światełko zapalne Pokaż, jak to tam masz Czy młode już? I, módki Pokaż Dwa Dwa Wow, śliczne. ha, śliczne. Haha, się na pewno mi dał, że to wykarmią. Tu ciemniaki teraz zeszły. To już bardzo dobre do młodych są, tylko teraz zeszły, jak to ja znalazłem. Kapuszki. Mm, a tu coś się wykluwa Bo jak nie, to będzie mi smutno. Nie, jeszcze chwila. Co za dwa dni? Tak? mieszka Ty Lubisz go na być co? No, nabyć go Zamojskie mają te długie, takie jajka. O! Pimpun! Tu jest mój pimpun. Elegancki. Mało nakarmiony. Dopiero jak będę dostawać. Obrączkę ma. Pimpun. Ogonek biały będzie miał. To dobrze. Bo ja nie lubię wyrywać młodych ogonów. Czajki teraz zeszły. Tu mają? Peszty, jedno jajo. I zaraz pokażę mu jeszcze jeszcze. Czepela mają. Cepelki mają takich ancymonów, dwóch. Nie będę ich szkadzał. Tu też co dwa ancymony. Takie malutkie, nie będę ich wyciągał. Malutkie na razie, niech siedzą na nich Symony moje, piękne no i tak to tak jakoś wygląda byłoby więcej, ale zima się zaczęła od nowa. i niestety przestały się nieść chwilowo także ja pozdrawiam wszystkich w sumie którzy oglądają Zasięgi spadły. Bo raz nagrywałem, raz nie. I tak wygląda sprawa. Grybuny już siedzą tutaj. Sparzone. O ciebie nie mam koleżko. Pareczki. Nieszczęśliwy jesteś. I ten jest fajny gołąbek, wam powiem. 5 zł to. W ciemno, jak nierwany. Może nabrać takie. Bystry. Zobaczymy, czy będzie chodzić. Szaryk Jastrzębiak, już widzą. Na bank. Ostatnio mi zabił jednego. Rozszarpał całego. U sąsiadki na podwórku. A mnie nie było. I no i niestety. Udałoby się końcować taki. Mm, z tymi białymi końcówkami. Także ja pozdrawiam wszystkich. Odcinki będą się pojawiać częściej, jak będzie cieplej. Bo już myślałem, że będzie w miarę ciepło. Już się robiło w sumie, wychodziło od czasu do czasu słońce. A dzisiaj, jak widać, mróz. Lód chyba jest jakiś tam nieduży, ale chyba jest. Albo nawet duży. Duży. Duży lód. Dobra, do następnego.